To druga część teraz będzie tego listu. Kontynuacja. Bo to za długo by było. Czekaj, na czym ja skończyłem? Może państwa zaskoczę, ale Ksiek zwany Kononem za swą pracę, której i tak się nie podejmował, bo wolał prowadzić śledztwa w nieistniejących sprawach, kategorycznie odmawiał wynagrodzenia w pieniężnego.
Nie, nie odmawiałem.
Poczekaj, a żądał zapłaty w formie fajek z przemytu i najtańszego alkohola z dużym kopem.
Przepraszam bardzo, ja nie przemycałem alkoholu, nic.
Nie, nie, nie. Chodzi o to, że ty nie chciałeś pieniędzy, tylko za swoją pracę brałeś alkohol i fajki.
Nie, nie brałem ani fajek, ani pieniędzy, ani alkoholu. Ja, tak jak wspomniałem, mama się wkurzyła i powiedziałem, mama powiedziała, że gdzie pieniędzy? Gdzie pieniędzy? Za darmo pracujesz? I mama, dalej ja powiedziałem, co mama zrobiła.
Słuchaj dalej. Kurna, ja gubię się. Lecz niestety mimo próśb, a nawet żądań, aby owy delikwent pił ewentualnie po pracy, a nawet w weekendy, żeby następnego dnia nie mieć kaca w robocie i nie wyrabiać jeszcze gorszych numerów, Ksiek wręcz chwalił się z uśmiechem i nie krył się, że pije przed pracą. W jej trakcie, a nawet zamiast pracy.
Gdzie? Przed pracą?
No, tak, czekaj.
Przepraszam bardzo.
Przed pracą, w trakcie pracy, poczekaj, dokończę zdanie. Z czasem stało się jego znakiem rozpoznawalnym, że piłeś przed pracą i w pracy.
Przepraszam bardzo. Ani przed pracą, ani po pracy alkoholu nie spożywałem.
Tylko w pracy.
Bo jeżeli ja bym spożywał alkohol przed pracą i po pracy, nie mógłbym jeździć Lublinem samochodem. Od razu to jest zabronione, że jak człowiek jedzie przed pracą i po pracy chla alkohol, to nie może jechać samochodem. I daj kończyć.
Słuchaj dalej.
I ja nie spożywałem alkoholu. A proszę nie wymyślać takich bzdur, bo ja nie będę czytać i nie będę nagrywać więcej. Ja powiedziałem, wycofuję się z tej sprawy całkowicie. Proszę nie kłamać na mnie. Ktoś nagrywa, ktoś pisze listy okrutne, ohydne, fałszywe, kłamliwe.
Pewnego dnia zaczęła się czarna seria z udziałem Krzysia Fisia. Któregoś dnia wydać się mogło zwykłego... Któregoś...
Czekaj, kurna, zgubiłem się. Któregoś dnia wydać się mogło zwykłego Krzysiek kolejny raz spóźnił się do roboty. Kiedy łaskawie dołączył do ekipy, która tego dnia pracowała na cmentarzu, żeby wykopać i ekshumować kilka lat wcześniej pochowanego mężczyznę, widać było, że Krzysiek kolejny raz był na bani i chlapnął niemało tuż przed przyjściem.
Już przerwę. Nie byłem na bani i się nie spóźniałem. Zawsze byłem wcześniej przed pracą. To oni się spóźniali, oni nie przychodzili, a ja już samochód wjeżdżałem na plac Krzyśka na ulicy Glinianej 5 i tam rozpoczynałem pracę. I mówiłem, Krzysiek, co mam robić? Czekaj na pracowników. Pracownicy się spóźniali, nie przychodzili. Ja mówię, Krzysiek, to co ja sam mam robić? No to ja z tobą pojadę, mówił. Dawaj, ładujemy i jedziemy. No i ja rozrabiałem cement, ręcznie było rozrabianie, betoniarki nie było, a powinna być betoniarka. Ubranie nie dawał, ja swoje ubranie brałem z domu. Raz, wszystko, buty, nie buty, wszystko brałem z domu swoje ubranie, a pracodawca powinno zapewnić ubranie i tak dalej. Powinno kupywać i rękawice i nie rękawice. Później dalej mówię, że ja zacząłem rozrabiać, przyszedł jeden już pracodawca jego, nawalony jak ten, ja mówię, to co, on będzie pracować? Idź do domu, on powiedział Krzysiek, do domu marsz. No, przyszedł, wyszedł za bramę, zdenerwowany i tak dalej. Chyba to jest wymyślane z palca, nie wiadomo skąd, fałszywe listy przychodzą do mnie.
Poczekaj dalej, zobaczymy, co dalej będzie. Co tu się wydarzy dalej. Jak wspomina pan Niemiecki, kiedy pozostali pracownicy sami wykopali dół, Krzycho zatoczył się do owej jamy z łopatą, nieudolnie chcąc pomóc. A co ty robisz? Nie jedz teraz.
Dobra, to wiem.
Nieudolnie chcąc pomóc po skończonej już robocie i gdy zamachnął się łopatą, wpadł w ten dół razem z nią, wyciągając ten... Czekaj, razem z nią, robiąc przy tym dziurę pustą głową w trumnie.
Kiedy pracownicy chcieli go stamtąd wyciągnąć, ten wymamrotał tylko: panowie ci sami swoi, a gdzie ciemno, tam przyjemno. Pracownicy w szoku nie wiedzieli, co robić, więc zadzwonili po niemieckiego. Ten dotarł na miejsce z dźwigiem, żeby wydostać Krzyśka z dziury i chwytając Krzycha hakiem za gacie i ciągnąc do góry, okazało się, że Krzychu, tuląc się do trupa, jest wyciągany razem z nim. Krzysiek, będąc już na powierzchni, ocknął się i w jakimś amoku wziął nieboszczyka w pół i zaczął z nim tańcować, wołając co raz: o panie, jakie to teraz robią fajne zabaweczki, jak laleczki.
Już przerwę. Dobra, kończę. Widzicie, jak piszecie na mnie. Ja żadnego trupa nie wyciągałem i tak dalej. Trup był w dole i tak dalej. Prawda, rozbieraliśmy pomniki podwójne, potrójne i tak dalej. Rozbieraliśmy pomniki. Ja nosiłem gruz z pomników i tak dalej. Trzeba było uważać na każdy, bo pomnik czasami jest po środku, stary i trzeba było, a pracodawca nie zapewniał ani plandeki, ani nic, żeby zaścielić. Ja brałem od siebie i plandeki, worki stare brałem, żeby zaścielić pomnik, co leży, stoi obok dobry, żeby nie uszkodzić. Bo jeżeli uszkodzisz, nawet raz od prysła bryła, od którego rozbieraliśmy pomnik dwurodzinny, to dobrze, że wziąłem plandekę swoją, zaścieliliśmy, a mówię, trzeba zaścielić, bo nie da Chryste Panie odpryśnie bryła starego pomnika, na ten będziesz płacić. Tak, odrysnęła i ja wziąłem plandekę, zaścieliłem ten dobry pomnik i co?
Aż się zaplułeś.
Co? Mówię, widzicie? A pracownik powiedział, tak Krzysztofie, dobrze, że wziąłeś. Dobrze, że wziąłeś, a my uszkodziliśmy pomnik. I trzeba było płacić za ten pomnik. Dalej.
A kiedy to zakręciło mu się w głowie, wleciał kolejny raz do jamy, wołając: E, panie Denat, co pan mnie tu milczysz?
O, widzicie?
Jeżeli masz pan ochotę zostać Żoną wieśniaka...
Przerwa? Przerwa?
Poczekaj, nie przerwa. Daj kawałek, przeczytam. Żoną wieśniaka to ja jestem, jak to się mówi, do wzięcia. Natomiast kolejnym z ekscesów było to, jak Krzysiek, chcąc wywąchać kolejną wymyśloną przez siebie sprawę kryminalną, zaczął wąchać teren cmentarza. Tyle tylko, że tak wąchał, że jak stwierdził, sam wytropił mięso i zaczął odkopywać łopatami grób zmarłej emerytki.
Co, minkę? A co to minka?
Mięso, mięso.
A mięso, tak?
Tak.
Jakie mięso ja odkopywałem? Trup leżał w trumnie. Ja nie odkopywałem. Tylko normalnie pomnik się rozbierało i tak dalej, a później pierwszy trupa wydostawało się z trumną, a później drugiego. I co nawet murowałem.
Ale dobra, daj, ja dokończę list. Poczekaj, już tu nie opowiadaj, co robiłeś, każdy wie.
No.
Tyle tylko, że tak wąchał, że jak stwierdził, sam wytropił mięso i zaczął odkopywać łapami grób zmarłej emerytki i rencistki, zresztą w jednym. Kiedy zrobił swoisty tunel w ziemi, dokopując się do niej, krzyknął: bingo! Mam ją, panowie! Po czym dodał za chwilę: dobra chłopaki, zakopujta, ja se tu zrobię z panią elegancką chałupkę. A gdzie ciemno, tam przyjemno. No nie, Gienia? A chyba nie muszę dodawać, że i tym razem Krzysiek był na bani, jak zresztą przez większą część życia. No i tak właśnie zakończyła się opowieść niemieckiego i oczywiście kilkudniowa praca Krzycha. Pozdrawiają Państwa, dziękując za wysłuchanie, sąsiady Darek i Andrzej N.
Darku M. Nie kłam, nie kłam w tym liście, bo ten list jest ohydny od ciebie i tak dalej. I nie będę czytać żadnych listów.
No już listy wszystkie.
No i bardzo dobrze, dzięki Bogu.
To co, już jechać mam?
Co?
Już jechać?
Gdzie?
Jechać mam już?
Nie.
Maile?
Maile.
A, maile to nie listy. Dobra, to przechodzimy do maili.
No.